I dzień dobry, dzień dobry. W poniedziałek 26 lutego wracamy do naszej codziennej rutyny już po powrocie z Tomaszowa. Agnieszka tutaj będzie demonstrować paczki smaku. Poproszę ułożyć według od śniadania.
Ciasto kakaowe.
Dobrze, ja później odczytam. Tutaj się proszę nie zazdrościć.
No muszę ci pomóc jeść, bo przez weekend ci się nazbierało.
Tak, nas nie było tutaj, a tak ten wyjazd do Tomaszowa tak w sumie troszkę nieplanowany, taki żeśmy spontanicznie sobie zrobili. Mieliśmy w innym terminie jechać, a tam wyszło troszkę inaczej, także też się zgromadziły paczki. Tutaj nam Michał przychodził, pokładał do lodówki, także zapas jedzenia mamy.
Proszę.
Dobrze, to odczytujemy tutaj. No, miało być według... To jest obiad.
To jest śniadanie.
No, to jest obiad akurat.
To tu jest śniadanie. No ja odwrotnie układam.
Przepraszamy za zamieszanie. O właśnie, Agnieszka pod siebie układa. I do góry nogami jeszcze. Dobra, lecimy. Śniadanie na zimno. Humus buraczany z rzodkwią i waflami. Drugie śniadanie. Ciasto kakaowe.
To ja zjem.
Obiad na ciepło. Kaszotto dyniowe z jajkiem. Podwieczorek na ciepło. Zupa kalafiorowa. I kolacja na zimno. Jajko gotowane z sosem tatarskim, ogórkiem i pieczywem.
No.
Dobrze, taki jest obiad, a jeszcze oprócz tego też czekamy na kuriera, ale też i pod naszą nieobecność.
Tak, tutaj jest takie coś, reklamowali się na Facebooku. O, taka firma. Oni robią jakiś zapach do prania, że ponoć pięknie pachnie. I można było sobie kupić takie saszetki za 9 zł. 6 różnych kolorów, zapachów, ale nie piszą jaki, to w ogóle z Czech przychodzi, nie z Polski. Że ponoć pięknie pachnie, więc zobaczymy, czy będzie tak pięknie pachniało.
Także dzisiaj robimy pranie, jutro się dowiecie, czy pachnie, czy nie pachnie.
Bo w sumie daje się płyn, ale później to pranie tak średnio pachnie. No i zobaczymy.
No zależy też jak się suszy, no.
A butelka 150 zł kosztuje, więc dość drogo, jak na płyn.
No.
Zobaczymy, czy warto.
Zobaczymy jutro. A u nas dalej dzień jak co dzień, czyli Patryczek wrócił z przedszkolka i sobie śpi teraz. W międzyczasie był kurier, którego poprosiłem, żeby no, te paczki z czwartku i piątku przyniósł dzisiaj i przyniósł, <laughs> i dotrzymał słowa.
Dotrzymał słowa.
Agnieszka
Rola odpakowaczki.
robi unboxing.
Ciekawe, co tu przyszło. Co tu Piotruś znowu nazamawiał. A, to chyba przyszło dla Patrysia to takie do skakania. Bo widziałam na reklamach. I to jest takie coś, że też się na tym skacze. Ciekawe, jak to w praktyce będzie wyglądać, bo na zdjęciach to fajnie wyglądało. Że to na tej gąbce się trzyma i skacze.
To tu tak, tak. Nie wiem, jak on to będzie.
No tutaj nóżkami, na tym się oprze nóżkami. Tutaj jedna nóżka, tu druga.
Aha, i tu będzie trzymał się i tak do góry, tak?
I tu jakaś, no, da sobie radę. Jest filmik.
Mhm.
No zobaczymy. To są groszowe rzeczy.
O, kawałek gumki.
Tak, tak. Dobrze, to jedna paczka, a druga paczka.
No tu jest chyba więcej elementów. Nie wiem, co to jest. Co to? O, jakaś autka. Co to jest?
Aha, to do naklejenia nad wanną, żeby sobie... To się na ścianę nakleja, na kafelki nawet można.
A to jest jakaś gąbka.
Tak, tak, ale to się jakoś przyczepia po prostu i ma takie nad wanną, po prostu sobie może jeździć.
Mhm. Jakieś latarki.
A tak, latareczki mu kupiłem, bo on ma fazę teraz na latarki.
O. O.
No, dobrze, to będziemy badać. No i co jeszcze?
No i też tu jeszcze jedna latarka, mała taka.
O. Tak, Patryś ma ten, a latarek nigdy nie za wiele.
Taką mamy podobną. Latarka. Teraz w domu latarki nie braknie. Też znowu latarka, 3 latarki.
No, tak, tak, trzy latarki zamówiłem. No.
Taka.
Ale taka inna, no. Każda inna.
Jakaś poduszeczka. To, a, to do głowy, tak? Żeby nie spadało.
Tak, tak, to jest do foteliku samochodowego.
O, Patryś.
Po prostu jak Patryś przysypia, to mu ta głowa leci do przodu i to się...
Aha, i to tak się przywiązuje, tak?
Tak, i za fotelik się daje i dzieciom tak jest.
Mhm.
Taki wynalazek, zobaczymy. Mamy taką poduszeczkę dla niego, no ale to nie bardzo zdaje egzamin. Taką do przodu, żeby miał, ale...
Jakieś robaki.
To co to jest?
Jakieś robaki.
A robaki, tak, tak. To są robaki albo nakręcane, albo na baterię. I one sobie same chodzą i można puszczać je sobie i wyścigi robić z robakami.
Mhm. Każdy inny, tak?
Tak, tak, każdy inny i one są samobieżne.
Mhm.
Nie wiem, czy bateryjka już jest w środku, czy nie ma, ale to...
Aha, że to się wabi.
O.
Taka gąbeczka to jest.
Tak, to się nakleja, tak, nakleja się na kafelki można.
No ale tu nie ma żadnego kleju.
No nie wiem, poczytamy. Na zdjęciu było tak, że po prostu była wanna, nad wanną kafelki, może i po prostu to się trzymało i sobie dzieciak jeździł samochodzikami czy coś, siedząc jeszcze w wannie.
Może to na mokro się przykleja. No tak jest narysowane.
No, siedząc w wannie mógł się bawić. No, to takie mamy sprawy z 2 dni. Jeszcze może kilka rzeczy zejdzie i starczy. Na razie chińskich zakupów.
Wykupisz cały chiński sklep.
Nie, to nie do wykupienia. No ale mam przepłacać.
Ale to jest fajne. Zobaczymy, czy to będzie działać faktycznie.
Przecież to wszystko, co jest, to i tak jest z Chin po prostu, więc mam przepłacać tutaj w polskim sklepie, to sobie...
No takie coś widziałam na Allegro. Kurczę, to kosztowało dość sporo, bo to kosztowało, nie pamiętam coś.
Ja teraz też nie pamiętam ile, ale to nie wiem ile dałem tam.
To chyba kosztowało 8 zł na AliExpress, a na Allegro to kosztowało 40 albo więcej.
No, zarabiają na sprowadzeniu tego, no to bez sensu.
No. Chociaż zauważyłam taką rzecz ostatnio, bo ten nowy portal chiński Totu, czy jak to się nazywa?
Czy Temu, tak? Czy coś?
Temu.
No.
I tam niektóre rzeczy, na przykład gra taka jakaś, kosztowała 29 zł, a na Allegro taniej. Też na Allegro już się Chińczycy reklamują, można sobie zamówić prosto, nie?
No. No wiadomo, wiadomo. Ja jakoś lubię AliExpress. I takie różne cuda można kupić. Dobrze, będziemy testować zaraz. A my tutaj się z Agnieszką bawimy robakami. Czyli one są nakręcane nawet, nie na baterię. <laughs> No.
Nie się ruszę.
Także Patryś będzie sobie puszczał robaki.